Cześć, witam was z tej strony Kwadratowy Banan, to O M S I dwa po raz kolejny. Dzisiaj przejedziemy się no jeszcze nowiutkim Mercedesem C dwa z dodatku Drive Generations. No ale będę kontynuował dzięki temu swoją wypowiedź ostatnią. Dobrze, jak ja mam się tutaj zalogować? No dobrze, Meldung, Unfall, co jest? Halo. Admin? Nie. O, personal number. To jest mm, to pięć, cztery, trzy, cztery, jeden. PIN to jest jeden, pięć, zero, sześć. Ok, i tutaj jest, tutaj już powinniśmy to wprowadzić. Ja już wybrałem kierunek, oczywiście rozkład. No właśnie. E, co to jest? E, Farnostronna. Chyba tak, kurka. Ale zaraz zobaczymy. O, tak, idealnie, ładnie. Dobra. Odpalamy silnik. Mm, jak tutaj działały ten... Jak tu... Wow, a zobaczcie, jak on ma boazerię, kurka. Hm. O. No jak tak będzie wyglądał ten gdański autobus, mówiąc szczerze, będę niezadowolony. Jest w nim tak samo miejsce jak w obecnych Conecto, szczególnie jeśli chodzi o siedzące. Jak tutaj ten tył wygląda, no tył twórczy. Nie widziałem jeszcze tak, żeby tu, tu była trójka, tu czwórka. Dziwne okno strasznie, ale zobaczymy, jak to będzie. Czekajcie, jak tu sterowanie drzwiami wygląda. Tutaj mam, a do tego... Aha, dobra. Teraz same, dobra. U nas pewnie będą wszystkie manualne, albo wszystkie na fotokomórkę. Co tam się... Co ja wtedy kliknąłem? Aha. No nie, to ja tak poproszę. Dobra. Ogrzewanko. Totalnie jestem... Nie będę ukry-, ukrywał, że jestem troszkę zielony w tym autobusie, w sensie mało z niego korzystałem. Po prostu ja wolę już takie dobre, stare, dobre, stare modele, a nie jakieś takie o. No, podwójne lustro, fajna rzecz, tylko czy ona działa? Czekajcie, bo mi się coś... Czy ja jechałem z otwartymi drzwiami? Czy to się tak da w ogóle? Nie, one są zamknięte. No, a nie wiem, coś tu się już... Aha, bo one są na fotokomórkę i wszystko jasne. Hmm.
Czy jak to teraz kliknę, to... Kurka, bo ogłupiałem. Teraz? A, widzicie, da się fotokomórkę włączyć i wyłączyć. Fajne rzeczy, kurczę, tego wam nie widziałem. No dobra, ale mniejsza o to, czas koniec skończyć się tak podniecać. Tutaj troszkę kierownica się mogła dać we znaki. Czas się troszkę, nie będę ukrywał, przenieść w czasie. Oj, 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 ile tu ludzi pewnie idzie, a tu się chyba nie będą chcieli tędy wsiąść.
Nö. Guten Tag.
Hallo.
Einmal Kurzstrecke.
Dzień dobry, a gdzie pan jest?
Hallo.
Wow, czemu stamtąd? Kurcz, mm, to jest ten. Prawda? Dobra. A gdzie tu się resztę wydaje?
Fehlt da nicht noch Rückgeld?
No tak, tak, już ci daję, czekaj. Dobra, masz tak. Oj, to ty, ty.
Einmal normal.
Normalny, masz. Jak to się resztę wydaje, kurczę, ja chciał wiedzieć. Masz tą resztę. Tu stąd powinno lecieć, ale co to? Tu muszę coś pisać, żeby wyleciało?
Guten Tag.
Dobry. Dobry, dzień dobry. Tam na pokładzie.
Ich hätte gern einen normalen Fahrschein.
Normalny. Co i tutaj? No nic nie mogę wkliknąć, więc tu nie da się nic. Co tu się nie da nic otworzyć?
Ich habe zu wenig Rückgeld erhalten.
Dobrze, już, no spokojnie. No dobra, masz tak. Proszę, do tyłu, do tyłu. No dobra, to zamykamy drzwi. Możemy jechać chyba już... Teraz? Wiecie? Czemu nie mogę jechać? A, widzicie, już wiem, dobra. Przynajmniej do tego doszedłem. Dobra, to się schowa, to nie jest potrzebne. Strasznie lekko idzie ten autobus, tak nie podoba mi się to, jeśli chodzi o prowadzenie. Takie, nie wiem, no. Mi się wydaje, nie wiem, może za dużo mocy ma.
Następny przystanek Aleja Solidarności, Wieloczynki.
Tutaj trzeba uważać, ponieważ bardzo dziwnie się zachowuje druga i trzecia oś tego autobusu. Często się najeżdża na coś przegubem, a wiadomo, że i tak bez tego mam problemy.
Mm, tutaj ten lewy prędkościomierz jest taki, no, trochę mało jasny, nie będę ukrywał. Nie podoba mi się, to jest za gęsto tam. Ale lepszy rydz niż nic. Przynajmniej dobrze, że działa. O, sama otwiera sobie.
Guten Tag.
Samo się zamknie. To full wypas. Dobra, jedziemy dalej. Mm.
Następny przystanek Aleja Piłsudskiego, Kredowa.
Mają bardzo, bardzo ładnie mają wyglądać te autobusy. Podobają mi się zewnętrznie. Szczególnie malowanie takie delikatne, ale też takie, że widać to gdański autobus. Bo do Gdańska będą zjeżdżać niedługo Citaro. Zresztą chyba nie wiem, czy już w dniu dzisiejszym, czyli dwudziestego trzeciego nie ma pierwszego Citaro w Gdańsku, ale tego wam niestety nie powiem. My tutaj w prawo. Oho, jako jedyna linia. I jeszcze światełka oczywiście. Bez świateł to nie to samo, wiadomo. No i co, i teraz stać trzeba. A opóźnienie leci. Fajny komputer pokładowy, podoba mi się, ale takiego nie będziemy mieli, to jest typowo niemiecki. Tu jest przykręt, wózki. Przyjemny. Co to się zrobiło? A ja bym chciał to wyłączyć. Dobra, wyjdźmy na zewnątrz, zobaczmy, jak się zachowuje ta oś. Rzeczywiście tak dziwnie. Troszkę inaczej niż normalne, ale no, tak zajeżdża. No ale nic, tu można trochę... Oj, ale światło. Roletka zawsze na propsie. Nie wiem, jak z lekkością tego modelu. Wybrałem też taką nie najdłuższą trasę. Nie wiem, jak z lekkością, bo nie wiem, na, na ile on płynnie chodzi, ale na razie nie wydaje się, że robił problemy.
Całkiem przyjemnie brzmi. Nawet mi to przypomina Mercedesa, no. To trzeba przyznać. No tu wiadomo, no nie będę jechał czterdzieści na godzinę i tak tam wstrzymuję trochę ruch za sobą. No ale te ograniczenia, chociaż ich się będę w miarę trzymał. Na takiej drodze to szkoda nie pojechać tyle. Bardziej swoje, jakby na swój sposób testuję ten autobus. Jeździłem nim troszeczkę, ale naprawdę znikomej ilości wcześniej. No i kurka ma niedługo trafić do Gdańska. Jestem trochę, byłem trochę zaskoczony. Strasznie szybko te drzwi się zaczynają otwierać.
Hallo.
Jak ja już kliknę przystankowy, jeszcze się nawet nie zatrzymam do końca, no już się otwierają.
Hallo. Einmal normal bitte.
Mhm. Normalny chcesz, masz. Dobrze, ja bym się chciał dostać na lewy pas, proszę państwa. Czy będzie mi to dane? Tak jeszcze, żeby zdążyć wysiąść. Znaczy się zła... A, tu tam coś nie jadą. Czy co, to tak chamsko trochę zrobimy? Się tu spróbujemy wbić. Oni coś tam widzę szwankują na tych światłach. Ruszyli już na czerwonym, kurka. Fajny jest tu wyświetlacz ten z tyłu, bardzo mi się podoba. Mm. Ten boczny taki całkiem przyjemny. Fajnie się wpasowuje ten malowanie. Czy wziąłem takie, jakie było, jakiekolwiek. Ale ten kolor mm, wyświetlaczy właśnie i malowanie bardzo fajnie ze sobą współgra. Dobra, zielone, mam nadzieję, że się uda przejechać. No, puść mnie, kolego, no. Dobra, ten następny puść. Wypa. Kurka też się pcha.
Następny przystanek Leśno-Górne. Koniec trasy.
Jak koniec trasy? Ja nie chcę końca trasy. A pewnie złe zapowiedzi są. O ja to powinni naprawić. Ale tu dałem ciała na tym skrzyżowaniu, przepraszam bardzo. Ja mówię, i autobus dla mnie trochę nowy. Mówiąc szczerze, nie jeżdżę za często na tej linii.
No, cóż tu zrobić? Tego ten ruch tutaj jest taki, a nie inny. Chwila, czy ja tu się gdzieś zatrzymuję? Tutaj nie. Hmm, chyba ja tutaj muszę dopiero. Kurka, ten też mnie nie puści. To chamik dziad.
Następny przystanek Aleja Piłsudskiego.
Żaden następny... Ale dziwnie skręcił. Dobra, my tutaj, nie? Strasznie się jedzie tą drugą. Jeju. Ale to jest błąd ponoć, bo tak normalnie nie jest. Ale strasznie. Wow!
Hallo. Hallo.
Następny przystanek Leśnogórna.
Einmal normal.
Dobra.
Koniec trasy.
Mi się coś zepsuło, ale na szczęście naprawiło. Dobra, jedziemy. Dalej. Mam nadzieję, że już będzie to udany jazda.
Nase voll wieder Michael Schumacher, ja?
Co jest? Kurka wodna. Tutaj trzeba tak powoli jechać.
Następny przystanek Aleja Piłsudskiego, Kredowa.
Chyba najechałem na krawężnik. Nie wiem, strasznie dziwnie się zachowuje ten autobus. Nie, nie lubię narzekać tak dalej, tym bardziej, że autobus, no widać, ktoś na nim poświęcił trochę pracy. Jest ładnie wykonany. Nie jest taki, że no, obrzydza. Zresztą no, ja nie lubię takich modeli nowych jeszcze takich bardzo, ale nie jest taki, że obrzydza takiego zwykłego, normalnego gracza, ale kurka, ta druga, trzecia oś się tak zachowują dziwnie, tu są światła. No, że szkoda gadać. My z powrotem w tę ulicę. O, tutaj osiemdziesiąt jest w ogóle. Znowu tutaj na tym przystanku. Teraz na tym skrzyżowaniu tam daleko, daleko nie ma, po prostu prosto jechać. Nie wiem po co dwa razy na tym samym przystanku, ale
Guten Tag.
jak każą, tak będzie.
Hallo.
Hallo.
Guten Tag.
Einen normalen Fahrschein.
Proszę bardzo.
Danke.
Spoko. Tu jeszcze jeden.
Hallo.
Pan idzie. Dobra, my możemy ruszać. No w ogóle odpaliłem sobie to. No strasznie dobry zryw, kurczę, ten autobus.
Następny przystanek Aleja Piłsudskiego, Aleja Solidarności.
Mam nadzieję, że w Gdańsku takich nie będzie, bo nasi kierowcy niestety potrafią sobie pokazać, co potrafią. Że na Dakar by się nadali.
Chciałem się zobaczyć, czy ten autobus się rozpędzi do tych osiemdziesięciu, ale chyba nie będzie mi to dane przy tym ruchu. To jest wszystko takie niby proste, ale jednak takie złożone. Taki ciekawy ten autobus, no nie ma co. Mapa też bardzo ładna, w końcu z zapowiedziami, bo ostatnio, no niestety jak wyszło, tak wyszło. Nie! Jezu. Kamoń jeden. Zaczął się zatrzymywać nagle. No niestety, ale tu jest częsta przypadłość tych aut. Czy mi się uda w końcu sprawdzić, czy ten autobus daje radę? Nie uda. No tu prosto, o ile się nie mylę. Mhm. Ale wolę z prawego pasa jechać już. No, jakbym zahamował, to bym pozabijał dosłownie pasażerów w środku, więc na takim żółtym, jak już jedzie autobus dość rozpędzony, to nie ma co. Dobry. Nie podoba mi się to, że tu się wchodzi tylko przednimi drzwiami, ale to niemiecki model. Więc to jest wytłumaczone. Nie musi zajmować drugimi, trzecimi drzwiami, co jest w miarę w porządku, aczkolwiek ja lubię. Tak myślałem, że mnie nie puści. Hmm.
Następny przystanek Aleja Piłsudskiego, Zagórskiego.
No, Aleja Piłsudskiego, Zagórskiego. Tutaj prawy wolny, to można wyjechać. No i tutaj jest prosta droga, już naprawdę chyba tutaj dwa przystanki zostały. O, i idzie ten autobus, idzie i to nawet pod górę idzie, wam powiem. No, to mi się podoba, to się ceni. Jak on brzmi na zewnątrz? Ciekawie. Hmm, czy to jest mądre, co ja właśnie robię? Chyba niezbyt. Czy ja tu mam się zatrzymać? No teraz na pewno.
Schlechten Fahrstil.
Strasznie delikatne ma hamowanie. Strasznie. Kliknę na pedał i on już stoi. Wow, co się stało? Czemu on tak zaczął skakać? To nie był lag chyba.
Kurczę, tylko nie wiem, czy jak tu nie zaciągnę tego przystanku. A, dobra, czyli ten mogę sobie klikać. Dobra. Coś się dzieje, bo cały czas mi przegub słyszę, jakby się zginął, a przecież nie skręcam. Co się stało? Aha. To czekaj, bo chciałem z przyzwyczajenia otworzyć te drugie drzwi, one zaczęły piszczeć. Jakbym chciał pasażera przekreślić, kurkę. No jeszcze może nikt nie szedł, ale jednak. Oj, teraz do kolonistów to mamy spory kawałek. W ogóle, czy ja miałem tam stać? No przystanek nie przeskoczył, kurkę. No to jest dość podejrzane. No dzisiaj tak wjeżdżamy z centrum. Kawałek wyjedziemy, ale... Ale jednak wokół tego się wszystkiego kręcimy. Kurczę, jadą tutaj pięćdziesiąt na godzinę, mogą siedemdziesiąt. Ale wiadomo, nie ma co prędkości rozwijać. A jednak chyba się na lewy pas włączę. Właśnie, tutaj będzie. A widzicie, ja obrobiłem dodatkowy przystanek, słuchajcie. Mhm. No nie dałbym rady, no po prostu to jest to, co się mówiłem, że się dzieje. Ten też wiedzie, jak, jak będzie chciał. On we mnie, on mnie co najmniej otrze. Chociaż nie. Ale w tego przede mną bym wjechał, no bo kurka, no oni nagle zaczynają wszyscy pas zmieniać, oni się zatrzymują wszyscy, to tak nie powinno być. No jeszcze nie mogę na przystanek wjechać. A jak ten tył? Ten tył tak dziwnie. Hmm. No nic.
O, co?
Hallo.
Guten Tag.
Guten Tag.
Strasznie, jak właśnie dzieci wsiadają, szczególnie męskie.
Schön. Hallo. Ich brauche eine
Nie wiem, czy...
Hallo.
Busstrecke, bitte.
Nie wiem jak z damskimi, bo nie słuchałem w sumie.
Dankeschön.
Ale męskie jest taki, słychać taki, taki srogo modulator głosu. Znaczy mowy ogólnie, że ojej. Mogliby się nad tym bardziej postarać. My się szybko usuniemy, co by tutaj nie zostawiać. Już mamy opóźnienie. Kurka, ciężko. Strasznie, ten au-, ta au-, nie wiem, ta ośka.
Następny przystanek Kolonistów.
Najlepsze jest to, że to jest w jednym dodatku z dwoma Mercedesami przegubowymi, tymi starszymi. Mm, I one normalnie ładnie chodzą, a ten kurka chodzi jak nie wiem co. Zahacza tymi w drugą, trzecią osią, zahacza. Kurczę, wszystko, no i ciężko tak. Wow. Dziwnie się zachowuje. Już wiem chyba dlaczego nim nie jeździłem tak. Na co dzień. Ale stwierdziłem, że pokażę go. Tak samo jak pokażę jeszcze krótszą wersję. Co byście widzieli, co do Gdańska napłynie. Mam nadzieję, że tam nie będzie takich, słuchajcie, błędów jak w grze, że źle autobus będzie jeździł, źle się zachował. Czy to jest kolonistów? Nie, to jest Zagórskiego. No teraz musimy się na kolonistów zatrzymać. Ja nigdy nie pamiętam, który to jest przystanek. I gdzieś potem w prawo odbijamy. Tą ulicę już możecie powoli, powoli kojarzyć z, z podstawy mm, projektu Szczecin. No tu kolega z drugiej strony. No na tej linii z właśnie z podstawki sześćdziesiąt trzy. Skolwin chyba Kołłątaja. Ale mapa mimo że się trochę rozbudowała, całkiem pasuje do, nie dość do poprzedniej wersji. Wow, co pan tu robi? To jest bardzo ładnie wykonana, nie ma takich pustych połać terenów. Tu jest jakiś las, ale jest przynajmniej. Nie, nie widać końca mapy, się tak wyrażę. Kolonistów, czyli my tu zajeżdżamy. Dobra. Okej. Muszę przypilnować, żeby cały zajechał. Bo to jest jakiś taki nieproporcjonalnie duży.
Hallo.
Właśnie, zobaczmy co z tymi drugimi drzwiami. A widzicie. A to cudo jest. Czyli nie da mi zamknąć, jeśli pasażerowie wysiadają. Dobra, my jedziemy, bo już opóźnienie prawie trzy minuty, a to już jest dużo.
No ale to przez to, że nie znam trochę tego, no, no, no nie będę zwalał, nie, nie żeby nie było, że zwalam winę, ale no nie znam tego autobusu, nie, nie jeździ mi się nim dobrze. To jest sto pięćdziesiąt dziewięć. To już jest ta dodana linia. No będziemy tutaj kończyli już. Zajęło mi to dłużej niż myślałem, że mi zajmie dojazd tutaj. Hmm. Tutaj będziemy skręcać. Kawałek się potłuczemy taką wewnętrzną uliczką w takim osiedlu. Oj, tu domek niedopracowany.
Er fährt aber schlecht.
Kurczę, co tu się stało? No co? Jeden drugiemu pod koła wjeżdża, co tam? Ja się boję tego Volkswagena, ja go puszczę, wiecie? Jedziesz pan? To jedź. Bo ja nie chcę potem problemów mieć. Jedź, jedź. O, ale fajne jest to, że reagują, jak im się mrugnie, kurkę. Wow, co jest? Przecież zrobiłem taki zajazd, a on tak wjechał. To jest właśnie nieprawdopodobne w tym autobusie. On nie powinien tak działać. Bo jak już zrobiłem, zajechałem całkowicie na, na przeciwny pas. I kurka, on i tak wjechał na ten krawężnik. To jest tu właśnie coś jest nie tak z tym autobusem, ale to chyba są mody na, gdzieś na poprawienie tego, ale jakoś nie, nie przypada mi ten autobus super do gustu, więc nie będę go dużo używał, więc nie będę pobierał, ale jakby był ktoś zainteresowany, ale polecam poszukać. Na pewno coś znajdziecie. Tu jeszcze ostatni. Oj, ten zakręt też już widzę, że zajedziemy. No. Nawet na chodnik tu zajadę. Na ogół to nie jest linia dla przegubów. Ja tak dzisiaj abstrakcyjnie to wziąłem. O, widzicie, zajechałem na chodnik, on i tak wjedzie. To już jest, kurczę, nawet nie moja wina, no. No ten chodnik był moją winą. Dobra, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do komentowania Jana. Komentowania, subskrybowania. Do oczywiście wspierania kanału. No i co? No i mam nadzieję, że się niedługo, wkrótce zobaczymy jakoś. Ja się z wami żegnam, z tej strony był Kwadratowy Banan i dziękuję za oglądanie tego materiału. Do zobaczenia, cześć.